Panie i panowie, ja nazywam się Mateusz Kaniowski, ze mną jest Lizak, czyli człowiek, który jeszcze 2 lata temu nie był znany w internecie, a teraz wychodzi do walki z cesarzem polskich freak fightów, polskiego MMA, założycielem całej rozpoznawalności MMA w Polsce, walce z Mariuszem Pudzianowskim, Marcinem Najmanem, a oprócz tego jest od niego 2 razy lżejszy. Siema, Lizak.
Siemano, witam wszystkich.
Czy ty to traktujesz jako wyróżnienie?
Jako wyróżnienie i szansę.
Okej. Natomiast sama sytuacja jest co najmniej dziwna. Tak młody chłop, tak lekki przeciwko Marcinowi Najmanowi.
No wiesz, no to są freak fighty, dla mnie to nie jest dziwne. Co o tym myślisz?
No powiem szczerze, że jak zobaczyłem to zestawienie, się złapałem za głowę, bo zrozumiałem, że kiedy ty pokonasz Marcina Najmana, przy swoich warunkach i przy tym, że jednak robisz MMA amatorsko, niezawodowo, to gdzie on ma dalej walczyć? Co on ma dalej robić ze swoim życiem, jak przegra z 60-kilogramowym gościem?
Wiesz, no może rewanż w boksie, nie? Może jednak w boksie się odnajdzie. No nie wiem, no zobaczymy. Myślę, że to jest też fajna okazja dla mnie, żeby się sprawdzić, czy moje umiejętności na dzień dzisiejszy wystarczą, żeby pokonać gościa 100 kilo. Wiesz, że sam przed sobą sprawdzę, czy jestem na tyle już wytrenowany i mocny, żeby wygrać z gościem 40 kilo ponad cięższym.
Okej. Natomiast jak dostałeś telefon, co pomyślałeś?
No co ja miałem myśleć? Telefon wyglądał tak, że trener mówi, jest walka. Ja się pytam z kim. Trener się śmieje, śmieje, mówi z tym i z tym, za taką i taką kasę. Jest robota do zrobienia, nie? Tu nie było tak, że to była propozycja do przemyślenia. Ja zostałem poinformowany, że już walka jest, wiesz, dopięta i że zaczynamy przygotowania.
MMA 3 po 3?
MMA 3 po 3.
A jak cię Marcin Najman wleci jak w fanfarę i cię tymi sierpami będzie bił?
Na to liczę. Na to liczę, idziemy na wojnę. Od razu ogień od pierwszej sekundy. Wiesz, on wie, że on kondycyjnie tego nie przetrzyma, więc ma dwa wyjścia. Albo zamulać i w pewnym momencie ruszyć, obalić, albo ruszyć od razu na pełnej i z tymi wiatrakami.
Dostałeś kiedyś taką bombę od 110-kilogramowego chłopa?
Na sali parę razy, ale było to w dużych rękawicach, nigdy w małych, a poza salą też mi się zdarzyło i to nie jedną, a i raz mogę tu powiedzieć, że jak miałem 15 lat, 16, dostałem z partyzanta od 30-latka na imprezie i to był gościu powyżej 100 kilo, wiesz, no dzieciaka zaatakował jakiś cwaniak, bo się wstawiłem za swoim kolegą i wtedy spłynąłem. To jest jeden raz w życiu, jak wiesz, spłynąłem, nie? Ale to bólu nie czułem, no bo to mnie odcięło, ale wiesz, miałem 15 lat wtedy.
No tak, ale powiedzieć, że bólu nie czułeś. Pytanie, czy bolałoby cię serce, gdyby znokautował cię Marcin Najman? Czy przyjąłbyś to, że nie no, jednak z przeszłością, ciężki?
Nie no, każda porażka boli, obojętnie czy to by był Najman, czy kto inny, to każdy...
No dobra, to czy porażka z Marcinem Najmanem bolałaby bardziej niż inne porażki?
No mnie może nie, bo to jest rzeczywiście cięższy gościu i z dużym doświadczeniem, ale ludzie myślę, żeby tego nie zrozumieli, wiesz, że na pewno by jakiś spora szydera się pojawiła, ale biorąc tą walkę, to wiedziałem, na co się pisze i trener by nie brał takiej walki, gdyby nie wierzył we mnie i nie wierzył, że jesteśmy w stanie to wygrać. Dlatego wiesz, no nie zakładam, nie mam takich myśli, nie?
Jeżeli Marcin był tak szybki, żeby trafić mistrza świata w boksie,
No ja wiem, do czego pijesz, do tego, że trafił dwa razy Andrzeja.
ale ja oczywiście mówię to z dużym humorem, bo ten wywiad bardzo mnie bawił, jak go później oglądałem.
Rzeczywiście trafił, bo oglądałem to, ale patrz na to, tam dwa aspekty, dlaczego trafił. Po pierwsze, ja jestem zawodnikiem MMA i to w takiej kategorii, jak się biłem w 6-1, tam cały czas chodzisz, tam rzadko stoisz, cały czas jesteś na nogach, praca przód, tył, lewo, prawo, a Andrzej podszedł do tej walki po boksersku, on stanął, on wiesz, on się nie poruszał, on stanął jak dąb i czekał, nie? Myślę, że Marcin go trochę zaskoczył i wiesz, ja już wiem od początku walki, co się będzie działo, że Marcin wleci, dlatego nie będę stał, to po pierwsze. Po drugie, Andrzej, myślę, że zbagatelizował Marcina, że nie spodziewał się, że Marcin tak wyskoczy. To jest druga sprawa, że wiesz, nie dość, że stanął, chciał sobie, wiesz, przygotować coś tam, to jeszcze nie spodziewał się na pewno, że Marcin od razu ruszy pełną parą, na dziko.
Mnie bardzo bawiła reakcja Arka Wrzoska, który się przestraszył tak realnie.
Tak, widziałem to, że co on tam powiedział, że coś tam nie wierzę, nie?
Co ty pier...
No, co ty no zaskoczył Marcin, wiadomo, no to nawet ślepej kurze ziarno się czasami trafi, <laughs> ale nas nie zaskoczy.
Natomiast przypomnę ci, że Marcin Najman low kickami prawie zajechał Przemka Saletę, aż sobie nogę połamał. Oprócz tego był na tyle wielopłaszczyznowy, że pokonywał rywali parterowo, tak jak Pawła Jóźwiaka, a także bił mocno z Andrzeja Fonfarę, tak więc komplet.
Tak, tu się zgodzę, ale walka z Saletą była 13 lat temu. Teraz podejrzewam, że...
Wino im starsze, tym lepsze.
No nie, tu akurat nie w tym przypadku. Podejrzewam, że tu już nie będzie takiej formy. Co do Jóźwiaka, no to ja oglądałem tą walkę, bo ją komentowałem na Hate Roomie. To no Paweł Jóźwiak, parterowe umiejętności jego są równe prawie zeru. No nie ma co tu ukrywać, tak? No nie kręcił się w ogóle w tym parterze, nic nie robił, leżał i jeden i drugi był mega zmęczony. A trzecie, co mówiłeś, że...
No, myślę, że wszyscy skumali, że to taka dość bardzo mocna hiperbola. Natomiast ty na przykład, poddając Marcina Najmana, jesteś w stanie wykonać chociażby fajnie gilotynkę, bo chuda ręka pod duże ciało i tak dalej, ale takie dźwignie typowo siłowe może być trudno wykonać.
No, więc wiesz. Ale ja nawet nie robię dźwigni typowo siłowych na gości z mojej kategorii.
Okej?
Ja wolę solidne duszonka.
Czyli to zostaje tak, duszenie gilotynowe, duszenie zza pleców. No trójkąt nogami może być ciężko wpiąć przy tak dużym rywalu, co? Przy takiej różnicy.
Wpinałem na cięższych.
Okej?
Ale w ogóle my tu parteru nie bierzemy pod uwagę, my idziemy po knockout. Tak jak trener Mirosław.
No a jak Najman w ciebie wleci i cię obali?
Ale my wlatujemy pierwsi. Od razu start, <laughs> boom, wojna, wiesz. Także
Ja pamiętam, że Mirek nie pozwalał Trypsonowi walczyć w stójce.
No.
Bał się, a tobie pozwoli?
Nie tyle co pozwalał, ale nawet mnie do tego jakby, wiesz, pcha.
Coś się musiało zmienić.
Coś się zmieniło, coś się zmieniło. Tamtą walkę wygraliśmy w parterze i dlatego w tej pokażemy pełen nasz wachlarz. Teraz będzie stójeczka.
Jak się cieszysz z tego, że na tej samej konferencji będziesz siedział na jednym krzesełku z Adrianem Ciosem?
No nie cieszy mnie to, nie cieszy mnie to,
Wiem.
kurde, wiesz, no to troszkę skradnie mi jakieś tam show.
Dlatego to wymyśliłem.
To miałem być ja kontra Najman, a nie ja i Cios kontra.
A nie, to tego nie wymyśliłem. Ja tylko wymyśliłem, żebyście siedzieli obok siebie, bo spodziewam się, że jak będą się przekrzykiwać, to możesz reagować.
No tak, to ja będę miał bekę na pewno <laughs> z tych dwóch erudytów, ale no, trochę uważam, że to jest takie, wiesz, no zepchnięcie mnie gdzieś na boczny plan.
Znaczy, nie, może nie wyrażę swojego zdania, ale też sądzę, że jedna walka. Natomiast skoro ma być tak, że jeżeli ty byś wygrał decyzją, bądź byś przegrał ten pojedynek i wtedy będzie walka Najman-Cios, to uważam, że może w drugą stronę. Jak wygrasz, to może ty powiedz, że ty chcesz walkę z Ciosem.
Właśnie też o tym pomyślałem i zastanawiam się, czy tego nie zaproponować na konferencji.
No to ja ci pomogę.
A druga sprawa, że <laughs> już mnie Cios prosił, żebym przewalczył cały dystans, żeby mógł dojść do Najmana i mu też wpierdzielić, nie? No. Ale zobaczymy. Jak mam iść po nokaut, no to nie będzie pełnego dystansu.
Ciekawa historia. Jakby ci ktoś 3 lata temu powiedział, że będziesz za 3 lata na wielkiej gali walczył w jednej z najważniejszych walk z Marcinem Najmanem, to byś powiedział?
Wiesz co, ja zawsze w siebie wierzyłem i że będę robił różne szalone rzeczy, ale no nie z Najmanem, no nie z Najmanem, no tego się...
<laughs> To jest taka abstrakcja, stary.
To jest mega abstrakcja, ale uważam, że to jest mocny freak fight.
Tak, tylko uważam, że ewentualna porażka zabija Marcina.
Że jego porażka.
Ewentualna jego porażka, no, powoduje, że Marcin jest wyłączony.
No tak, ale wiesz, no to im większa beka z Najmana, tym lepiej się ogląda. <laughs> Przecież taka jest prawda.
No, ale to z kim miałby walczyć później Marcin, nawet gdyby przegrał z 60-kilogramowym Lizakiem?
Ludwiczek, Mini Mike, Mini Jack, mini tam inny ktoś, wiesz. No jest cała gama takich postaci. Może z jakąś kobietą. Patryk Kaczmarczyk, KSW, mówił mi, że tam ma u siebie w klubie RKT Radom taką laskę, co z chęcią by najebała Marcina. Także wiesz, no chętnych nie brakuje.
Mocne słowa, mocne słowa. Czy na konferencji poddymisz coś, czy będziesz tak stypił jak ze Skowyrą?
No wiesz, no ze Skowyrą, z Dominikiem, no nie było co poddymiać, no kurde ciężko mi było, ja tak też nie jestem, że z kimś sobie podaję rękę na backstage'u, a mam wyjść na konfę i mu tam wrzucać, nie? Ja wiem, że czasami jest tak, że niektórzy się dogadują, że no poddymimy, zrobimy to i tamto. Sam słyszałem nieraz, no bo jeżdżę po tych konferencjach wszystkich federacji, nagrywamy nasz content na EBE, siedzi dwóch gości i zgaduje się, co będą robić na konferencji. No dla mnie to jest słabe, albo ja działam tak jak czuję, albo wcale, nie? Nie chcę nic udawać.
No myślę, że będę zaczepiał Marcina, bo lubię go zaczepiać, bo on, wiesz, zabawnie odpowiada, nie?
No przydałoby się, bo jak już jest tak abstrakcyjna walka, to chociaż żeby ona...
No to pociągnij, skłóć nas, Mateusz, jak nas skłócisz, to ja
No ja zawsze ten, tylko że jak ktoś siedzi i mi odpowiada tak, nie, no to co ja mam robić?
Nie no, a ja aż tak nie zamulam, no żeby nie było.
Oczywiście się postaram. No wszystko wyżej.
No tak, ale z drugiej strony, patrz, jak chciałem poddymić i tam ktoś tam mówił, że chyba Ninja Jarek, tak?
Ja ci zadawałem ty...
Coś tam było, że tacy są jacyś antypolacy, coś tam coś. A ja powiedziałem to o tobie, Dominik. I taka cisza i wiesz, wszystkich zamurowało a Dominik, ale co, o co ci chodzi?
No to właśnie wtedy trzeba było cisnąć.
Wiesz, ja dla beki chciałem poddymić, a on go zamurowało, to wiesz, ja tak mówię, dobra, to nie poddymiam, bo kurwa się obrazi jeszcze, wiesz. No, ale tu z Marcinem myślę, że będzie beka cały panel. On będzie mnie zaczepiał, myślę.
No, zobaczymy. Natomiast ja słyszałem gargantuiczne plany, że Marcin będzie wniesiony przez Legiony.
No ale to kogo? Chyba czterech największych strongmanów w Polsce musieliby tutaj zatrudnić, żeby <laughs> tego grubasa wnieść na konfę. Ale też to słyszałem.
No, będzie śmiesznie. A może ty? Bo to wpuszczę po konferencji.
Ja?
Może zróbmy tak, że jak oni będą go wnosić, to się tak rozpędź ze sceny i tak skocz na niego.
I w butach.
<laughs> Nie, tak wiesz, jak we wrestlingu skocz na niego.
No, <laughs> pomyślę o tym.
Ej, jak to zrobisz?
Nie, nie podjudzaj mnie, nie podjudzaj mnie.
Co chcesz? Nie, ale nie zrobisz tego.
Ja ciosa namówię, żeby to zrobił. Ja powiem, dawaj, biegnij w niego.
Ej, ale no nie, bo cios będzie pewnie wychodził po Najmanie.
Nie, my dwóch wchodzimy.
Tylko ty wyjdziesz. Tak?
No tak jak na próbie było teraz.
Kurde, ale jakbyś ty to zrobił, stary. Ile chcesz?
Nie, no nie chcę nic. Nie chcę z siebie debila robić. No zobaczymy, pomyślę o tym. Zobacz, jakie będzie tam ułożenie, nie? Czy on będzie leżał i go winogronkiem będą karmić, czy będzie siedział. Wiesz, no jestem w ogóle ciekaw, czy ci goście podołają i na czym będą go wnosić, żeby to nie jebło.
Albo w połowie.
No stary, to by była beka, jakby się zarwała ta platforma, chłopie. O. A ten, która walka dla ciebie najciekawsza?
No, Denis Daniel, to jest coś, na co ja czekam najbardziej. To będzie potężna walka.
A Minda Labryga?
Też bardzo dobra.
No, też dobra, już czekam na panel.
Jestem tylko ciekawy, jak Minda będzie w stanie poddymić, bo znamy się jeszcze z lat, kiedy robiłem wywiady na przykład na PL MMA i no wtedy nie było jeszcze świata freakowego tak rozwiniętego. Natomiast jestem ciekawy, co Kamil pokaże dzisiaj i mam nadzieję, że pokaże dużo.
Ja też, no wiesz, to też jest jego pierwsza, druga konferencja, bo raz był na Wotore na konferencji, ale pierwsza taka duża, nie? I jestem ciekaw, ale wierzę w Kamila i myślę, że dobrze się pokaże.
King Kong w strachu, czy nie w strachu? Dzięki wielkie za wywiad, Lizak, pozdro.
Pozdrawiam widzów, sponsorów, oglądajcie, wspierajcie Clout MMA.